Wyparł się Jezusa trzy razy i został papieżem. Mowa oczywiście o świętym Piotrze. Jednym z pierwszych uczniów Jezusa właśnie jest święty Piotr, który został powołany razem ze swoim e, bratem Andrzejem. E, zaraz po nich zostali e, powołani synowie Zebedeusza. Święty Piotr jest dosyć wyjątkowym uczniem Pana Jezusa, dlatego, bo zostały mu przekazane przez samego Jezusa klucze do Królestwa Niebieskiego. E, na jego osobie został wybudowany Kościół Boży. Jego imię, Piotr, i po hebrajsku Kefas, oznacza właśnie skała. Także wyróżnia go to, że razem z innymi uczniami był świadkiem przemienienia Jezusa na górze Tabor, a także jako pierwszy uczeń wyznaje Pana Jezusa Mesjaszem. Pod koniec Ewangelii, gdy Jezus zapowiada swoją mękę, że to już niedługo pójdzie na stracenie, święty Piotr mówi Panu Jezusowi, że on pójdzie razem z Nim, że będzie z Nim do samego końca, pójdzie z Nim razem na śmierć. Lecz Jezus mu zapowiada, że niestety wyprze się go trzy razy. I tak niestety się dzieje. Kiedy Jezus jest sądzony, to święty Piotr właśnie jest oskarżany przez niektórych ludzi, że był widziany razem z Jezusem, razem z innymi uczniami, że go zna, a ten wypiera się, że go kompletnie nie zna. Niedawno jeszcze przyrzekał Jezusowi, że pójdzie z nim na śmierć, a tutaj boi się, że właśnie na tą śmierć pójdzie, że będą chcieli go za to zabić, że był uczniem Pana Jezusa. Po tym, jak święty Piotr usłyszał pianie koguta, gorzko zapłakał, pożałował tego, że zdradził Pana Jezusa. Pomimo że święty Piotr tyle dostał od Jezusa, widział tyle cudów, yy, przyrzekał mu, że zostanie z nim do końca, to niestety nie było go pod krzyżem, yy, tak jak i wszyscy inni uczniowie. No oprócz Jana. O, Jan właśnie został pod krzyżem i jako jedyny był do końca z Panem Jezusem podczas jego męki. Kolejną rzeczą, którą warto zaznaczyć, jest to, że po zmartwychwstaniu, jak Jezus posłał uczniów na krańce ziemi, żeby chrzcili w Jego imię, żeby nawracali wszystkie ludy, no to co robi święty Piotr? No mówi innym apostołom, że on to chyba idzie łowić ryby. No, czyli mamy powrót do początku, tak? Został powołany jako rybak. No i wracamy do tego samego, do punktu wyjścia. Ta sytuacja pokazuje, że pomimo tego, że widział Jezusa zmartwychwstałego, to nadal jest jeszcze niedoskonały, nadal popełnia błędy i co jest mu potrzebne? A w zasadzie kto? Duch Święty. I właśnie po zesłaniu Ducha Świętego Jest niesamowita przemiana świętego Piotra. Zaczyna głosić przed kilkoma tysiącami ludzi. Zaczyna iść na ewangelizację, głosi o zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Mówi, że jest Mesjaszem, że jest Synem Bożym. I także są liczne uzdrowienia. Mówi się, że także i cień świętego Piotra potrafił leczyć ludzi. Co ciekawe, święty Piotr razem ze świętym Pawłem, o którym już nagrałem odcinek, to był pierwszy filmik z Niedoskonałych i tutaj mamy adnotację do tego filmiku, jeżeli ktoś by jeszcze nie widział. I no właśnie spotkali się raz w życiu i to jeszcze się pokłócili. No niezbyt się polubili, jeden poszedł w swoją stronę, drugi w swoją, no i już nigdy się w życiu nie spotkali. Przez swoją działalność ewangelizacyjną został niestety zabity na krzyżu, ale jest taka tutaj różnica pomiędzy jego śmiercią a śmiercią Pana Jezusa, że został przybity do krzyża odwróconego, czyli nie tak jak Jezus, czyli no był przybity głową do dołu. A dlaczego tak? Dlatego, bo sądził, że nie jest godzien umrzeć tak samo jak jego mistrz. O świętym Piotrze można by jeszcze dużo powiedzieć, ale z tego, co powiedziałem, jaka nauka płynie? Ano taka, że kochani, spójrzmy na nasze życie, kiedy mówimy Panu Jezusowi, że kochamy Go absolutnie, że nasza miłość jest do Niego doskonała, że możemy pójść z Nim na śmierć, możemy pójść z Nim na koniec świata, a często nie potrafimy się do Niego przyznać przy nas-, naszych znajomych, czy to w pracy, czy to w szkole. No i gdzie my chcemy iść z Panem Jezusem na śmierć, gdy no, nie możemy przyznać się do Pana Jezusa przed kilkoma osobami? Ja w swoim życiu znajduję takie momenty, gdy mówię Panu Jezusowi, jaki On jest wspaniały, jak ja bardzo Go kocham, co ja mógłbym dla Niego zrobić. No ale nie zawsze jednak jest tak kolorowo, nie zawsze jestem taki y, pewny i czasem się zdarzy, że boję się przyznać do Pana Jezusa. Pomimo tego, jakie rzeczy zdziałał w moim życiu, czego doświadczyłem, co już widziałem, to nadal jednak strach czasem jest większy i nie zawsze idzie się przyznać do Pana Jezusa. Dlatego módlmy się, aby Duch Święty dodawał nam odwagi do tego, żebyśmy byli godnymi wyznawcami, godnymi świadkami Pana Jezusa. Więc to tyle o świętym Piotrze. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Zapraszam także do lajkowania, udostępniania tego filmu, a także do subowania tego kanału. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!